Siemaneczko mordeczki, z tej strony Gołębie Ziutka Budapeszty, nie tylko. Przyjechałem do dziadka, byłem wcześniej, znowu przyjechałem. Gołębia przywiozłem, tylko on poleciał, nie nagrywałem, Patryk tą głową. Gołąb do dziadka przyleciał, to nie mój. Tam jest, biało-czarny górniak. Zaraz go pokażę. O, tam wodę pije. Wymieniałem kurą wody. Do mnie przyleciał jakiś biały gołąb, młody. Yy, jakieś robaki ma na pióra. Poleciał. Tylko wiaderko odniosę, bo jak kaczkom od... przynosiłem trawy. Przyniosłem trawę, żeby gołębie się napiły, bo kaczki się kąpały prawie, że... No i... I gołębie się ten, zleciały się. O! Pocztowy. Na zielonej obrączce. Nie wiem, ten na gołębi dziadka to ja nie wiem. Ale są takie gołębie, co chcieliby wejść. Te młode, te, te, te. Ten siwy samiec. To nie, bo tam samiec gniazdo zrobił. Ja nie wiem. Ale naprawdę. Mogę. Chwila, zrobię cięcie, na chwilę. <clears throat> Witam was, widzowie. Dzisiaj mamy wtorek. I tak się patrzyłem w stronę dziadka. I tam jakaś kropeczka leciała. I, i ten. I leciała i tak jakby usiadło coś, jakby, no nie wiem, czy to gołąb był, czy to co. Tak naprawdę. I pokażę wam takiego, a tego gołębia, co wam mówiłem na początku. I się patrzę w górę, bo tu pterodaktyl latał, taki biały przeleciał do mnie gołąb młody. I to chyba samiec będzie, albo sami. Kurczę, raz chwila mi ucięło. Ale no. Ja dzisiaj tylko w górę się patrzą i tyle i... Nie wiem, coś lata, szpaki na czereśnie przelatują i dlatego. Wczoraj jak byłem w szkole, to ja ich widziałem. Jak ten, dlatego po szkole. No. I, i, i jakiś pocztowy tutaj lata, już, już krąży. Widziałem, widziałem jak tu lata, krąży. Para wróciła, straty. Nie ma samicy perukarza jednej, tam co z pocztu sami siedzą. Druga strata to jest taka, że nie ma tej samicy wyrotowca żółtej, tych z nowych nabytków. I tego mewkoboka też nie ma, <laughs> tego co dziadka dawałem. Jaszczą pewnie złapał.
O. Jakieś rubaki ma ten, ten. Nie wiem, czy teraz ma, ale miał wcześniej ten, ten. Młody, nie wiem, czy to chyba zamojski. I pewnie będzie wiało. Kurczę raz. No to pocztowy. Ma młode. Już jajka znowu ma. Dobra, jadę do dziadka, może coś nagram. Zobaczę. No chyba, że babcia z dziadkiem będą bardzo wozić. No zapewne tak. Chyba, że już pozwolili. Pozwozili. A i dziękuję wam za dziewięćdziesiąt... Kurczę raz. dziewięćdziesiąt dwie subskrypcje. Yy. Już, już niedługo będzie sto subskrypcji, będzie ta niespodzianka. Film ten na sto subskrypcji. Tylko nie wiem jeszcze, jak my to zrobimy. Kurczę raz. Ale jeszcze od Patryka czekałem na te sto subskrypcji i teraz robię cięcie i widzimy się u dziadka. Albo tutaj coś nagram. O, lecą asy stamtąd. O, ja teraz. Taki biały gołąb też jest. Ja go nie poznaję tu. Naprawdę. Nie wiem, jakoś tak dziś. O to właśnie tutaj co siedzi. O. O, o te trzy tutaj koło, koło Budapeszta jakiś. Nie wiem, ale to chyba mój. Dobra, robię cięcie. I widzimy się u dziadka. Mówiłem widzowie, że gołąb do dziadka przyleciał. Tak się zastanawiam, czy to nie mój pocztowy, bo jest bardzo podobny. Zaraz go pokażę, tylko gdzie belę rzuci. I koty małe wam pokażę. No i tego gołębia. I ten. Przyszą kaczki przygonić i kury. Tylko dwie kury zostały, reszta same kaczki i kaczory. Czte, trzy kaczory, nie, cztery kaczory, trzy takie i trzy, jeden taki jest. Te kaczki są na sprzedaż. No bo są na sprzedaż. Bo je wystawiłem, ponieważ za dużo kaczorów i gonią tamtego kaczora. Babcia mówiła, żeby, nie wiem, coś robić z nimi. Widzę, że tam już którymś gołąb gruchał dziadka, ale nie wiem, czy to młody, czy to ten pocztowy, co przyleciał. Są tu koty małe. Cztery. Tutaj jest kotka. I tu też jest kot.
Dobra, idziemy do gołębi. Mówię cicho. Zaraz krowy będą dziadka ryczeć. Dobra. Dobra, idziemy. Do... Do gołębi teraz nie pójdziesz cię tak, żeby było dobrze. Bo za w bele tam są i tyle. O tutaj jest właśnie koło górnika biało-czarnego siedzi. O tutaj. Nie wiem, czy to mój pocztowy, czy to jakiś inny. Nie zwróciłem uwagi. O, jedzie babcia z dziadkiem. Ja zostałem. I co? I nic. Kurczę, raz bo kury, po... oj, kaczki poszły tam. Chwila, zrobię się. Znowu poleciał jakiś gołąb. A nie wiem, czy to ten, czy to dziki ten jest. Ale to nie mój chyba. Ale dziwnie lata troszkę z tymi. No. I tak nagram wam odcinek taki trochę skór, trochę kaczek. O, ten gołąb jest. Zaraz może spróbuję się tam dostać do gołębi. Coś wam nagram. Dobra, robię cięcie. Ja się przejść, widzowie, jestem gołębi. O, już tu gorąco. O Boże. Chwila. Są na jajkach. Wodę tu mają. Ale nie wiem, czy z niej korzystają. Posunę im tutaj żarła. O. No. Dobra, robię cięcie, coś na dworze nagram. I chyba jadę do domu. Rzucę im troszkę pszenicy. Garść, niech mają też. I chyba idę do domu. Jadę, znaczy, bo ja daleko. Coś u siebie nagram. No, i zrobię cięcie. Jeszcze pozdrawiam widza gołębie yy, ozdobne. Coś takiego. Piszę komentarz. Prawie na każdym odcinku. Co gołębie siedzą. <clears throat> Napiszcie, żebyście chcieli jakiś odcinek z odcinku. Nie wiem, no można z... zlo... Można by było ten nagrać. Nie wiem, zastanawiam się, czy te młode to nie są czasem po tym samcu. O, kot. Ta kotka wyniosła gdzieś koty. Nie wiem, babcia mi mówiła. Albo dziadek. I ten, i se tak latają. Kiedyś trawka była. Ale już nie ma.
Idę im wody, idę kurwa wody wymienić. I ten. I, i ten. I, idę wodę wymienić. I, i jadę do domu. Chyba. I, i ten. I, i, i no. I dzień. To będzie na tyle z dzisiejszego odcinka. Latały pocztowy i ten młody. Nic, już nie dogram. Już. Da, i ten młody... O, i ten gołąb to chyba mój młody pocztowy tam jest u dziadka. Nie wiem, skąd tam się znalazł. No. I ten. Zostawcie łapkę w górę. I, i widzimy się w następnym odcinku. A, a ten odcinek będzie dzisiaj pewnie wieczorem. No, zdjęcie robię. I, chyba że coś jeszcze się będzie działo. To też coś dogram, ale już wątpię, żeby dzisiaj się coś działo.